Witam, witam serdecznie. Poszukiwanie pociągu, część druga. Także zobaczymy, czy dzisiaj znajdziemy złoty pociąg. Dzisiaj jestem w takim miejscu. Też ładne, piękne widoki. Ptaszki śpiewają. Także zobaczymy, co nam dzisiaj dzień przyniesie. Także zapraszam do oglądania, do łapkowania i do subskrybowania. Hej! Witam serdecznie. Zobaczcie, co mi tutaj wyszło. Na samej drodze jaka piękna podkowa. Witam. Z tej dziurki takiej o małej wyszedł złoty łańcuch. <laughs> Dzisiaj mam szczęście do łańcuchu, bo to już chyba trzeci. Pozdrawiam, jak coś ciekawego wykopię, to się włączę. Zobaczcie, co tym razem. Po raz kolejny łańcuch, ale ten trochę poplątany. Witam, witam ponownie. To jest niemożliwe. Kolejny łańcuch. Normalnie dzisiaj dzień łańcuchowy. Wanzen. <laughs> Zobaczcie, teraz wyszło mi kawałek liny. Zobaczcie, ile już tego nakopałem. Patrzcie, ile jest łańcuchów. Robię tutaj sobie bazę, bo normalnie plecak już pełny. Plecy się wyginają, także nie ma co przesadzać. Niech tutaj to leży. Później będę wracał, to zabiorę. A z tego dołka wyszła mi podkowa i coś takiego. Także druga podkowa, trochę łańcuchów, także bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście. Patrzcie, znowu podkowa. To już czwarta, jednej nie nagrywałem. Także no, dzisiaj dzień łańcuchów i podków. Witam ponownie. Taka dziurka i co wyszło? Zgadnijcie. Kolejny łańcuch. Teraz wyszło mi coś takiego. Teraz wyskoczył mi taki lemierz. Także zawsze coś się znajduje. Także zapraszam na podsumowanie. 68,32 kg grubego samego. Są tu jeszcze puszki. No i tutaj cieńki. Także z 70 kg złomu z dzisiejszego poszukiwania złotego pociągu. Także jak się podobało, to zapraszam do łapkowania, subskrybowania i do następnego razu. Cześć.